Dzień dobry Państwu, Szczeciński Holender. Jestem na dawnym ruskim placu, gdzie stał ruski pomnik, a teraz plac zaczyna być po prostu placem skejta i w sumie fajnie, jakby taka nazwa stała się popularną. No i właśnie spotykam tutaj przypadkowego przechodnia, czyli Igora z Nowego Szczecina.
Dzień dobry.
Jak Ci się podoba nowe miejsce w mieście?
A powiem, że jestem zaskoczony, że to miejsce tak w ten sposób ożyło, dlatego, bo wcześniej tutaj była nuda, a teraz no, przychodzą deskorolkarze, no i jest życie, no sami możecie zobaczyć, co tu się dzieje, proszę bardzo.
Tak. No właśnie, nie? Ciekawe, czy
Ten chłopak jest z Poznania w ogóle, przyjechał, tak, żeby przetestować to miejsce.
specjalnie tutaj. Co pan radny sądzi o nowym miejscu w Szczecinie?
No skoro już mamy taki, a nie inny plac, trochę betonowy, to dobrze, że przynajmniej młodzież jest w stanie z niego korzystać.
Miejsce jest w ogóle w samym centrum miasta, tam gdzie przechodzą ludzie, no nie? I tam i przejeżdżają rowery po ścieżkach, ale według mnie dodaje to tylko uroku. Jak najbardziej temu miejscu.
Miasto żyje.
Dzięki, właśnie, miasto żyje, co nie?
Coś się dzieje.
O, zobaczmy teraz. Idzie grupka dzieci i tutaj uprawiany jest niebezpieczny sport. Co się stanie, proszę państwa? No nic się nie stanie, nie? Kolega sobie poczeka po prostu chwilę, no i tyle.
Jeżeli chodzi o już jakby jeżdżących, to każdy jakby obserwuje, co się naokoło dzieje, nie?
No. No właśnie, nie?
Także to jest normalne, to nie jest nic dziwnego.
Tak.
Wręcz każdy, kto w jakiś sposób już można powiedzieć, że potrafi jeździć, to rozgląda się.
I właściwie jest to normalne zachowanie na ulicy, co nie? Bo idąc chodnikiem też uważasz na innych, nie?
No nie chcesz, no tak jest.
No, dlatego właśnie ten. Według mnie jest wszystko w porządku tutaj jak najbardziej, nie? Umie, spoko. Stary szczeciński skate, proszę państwa.
To jest świeża krew, zobacz.
No, świeża poznańska krew.
Poznańskie ziemniaki, a nie te śledzie i ości.
<laughs> No tak.
O, patrz!
Ten. A, no ja to bym nie potrafił na moim Holendrze tak zrobić. Zdecydowanie nie.
Chyba, żebyś miał wyciąg.
Chyba że, no. A co to jest?
Że deska leci na dole, a ja tutaj przeskakuję przez całego.
No. A, dobra, zróbmy to. <laughs> Dobra, szykujemy się do ciekawej ewolucji, w której będę brał udział, proszę państwa. Yeah! I jak się wam podoba nowe miejsce?
Fajnie, ale już zdążyli pomarudzić.
Ja wiem, a to tam, wiesz, zawsze będą marudzić, ale ten, myślę, że...
Znaczy jeden komentarz był bardzo perfekcyjny.
No.
Bez ludzi na desce to nie istnieje.
No nie istnieje. Przedtem był ruski pomnik, jakieś chaszcze, co nie, i nic się nie działo, nie? A teraz zajebiście. No, także fajnie. Jeździcie tutaj. Dużo.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Spoko.
Czekaj, dobra. A tutaj Jędrek zrobi trik rowerem miejskim. Dziękuję.